No widzowie, ja jestem sobie na wakacjach. Jestem w Świecie. Jestem sobie w Świecie. Właśnie jakiś starszy pan tutaj szedł obok, więc no. No i co, jestem sobie w Świecie. To jest taka miejscowość koło Grudziądza, bym powiedział. No i co, na razie jestem sobie tutaj, bo mój tata ma takie zawody crossfitowe. Nie, o tam. Tam są zawody crossfitowe i mój tata tam jest, także tutaj jestem. No i przy okazji jedziemy nad morze. Także stwierdziłem, że zrobię sobie takiego krótkiego, długiego, nie wiem, zobaczymy. Po prostu stwierdziłem, że zrobię dla was vloga. No i cóż, na razie jesteśmy we Świecie. Taka miejscowość. I pokażę wam, co przed chwilą odkryłem. Odkryłem taką wieżę widokową. Taką wieżę fajną. Nawet tutaj wchodziłem. Robiłem różne pozy, może na miniaturkę będzie. Jeżeli chodzi o te zawody crossfitowe, że wiadomo, podnoszenie ciężarów, takie tam, to mój tata biegał właśnie. Biegał sobie tędy, tym zielonym boiskiem. Robił takie jakby DB squat, coś tam, że tak z hantlem do góry. Jeździł na rowerku. No i co? Tyle, działo się. To jeszcze nie wszystko, nie koniec. Zaraz tam wracam, tylko sobie połażę, bo odkryłem taką fajną wieżę widokową. Przy okazji byłem w toalecie. Tam jest taka siłownia taka na świeżym powietrzu. O tam takie sprzęty są, także idę tam. O kurde, widzę, rzeczka sobie płynie. Znalazłem taką rzeczkę, w sensie taki stawik. Tu jest woda. Nie wiem, czy to widać. Tu jest woda, taka rzeczka. No i fajnie tutaj w tym Świecie mają. Jest woda, sobie płynie. Płynie Wisła. No. I tyle. W wodzie, czyli tak jakby w treningu. Mój tata zajął drugie miejsce. Są dzisiaj 3 albo 4 wody takie. Także pozdrawiam.
Tutaj jakby co to jest na tym boisku. KS WDA. WDA w sensie. No literki. Nie chodziło mi o ten napój dla dorosłych. A propos tego napoju dla dorosłych, to przytoczę wam pewną śmieszną historię. W tamtym roku, gdzieś w listopadzie, byłem na takim wyjeździe offroadowym. W Polsce to było, gdzieś w górach. Nie pamiętam, gdzie to było. Gdzieś Świętokrzyskie. No i byłem tam sobie i pomyliłem szklanki i przypadkowo się napiłem tego właśnie napoju, tego gorzkiego. No i co? No powiem, że niedobre trochę. Także nie polecam. Patrzcie na to, widzowie. Przecież to jest piękne. Dobra, może trochę zazieleniałe, ale fajnie jest przecież. Jest dobrze. Sprawdzę, czy woda chociaż ciepła. Tylko muszę się jakoś tutaj dostać. Dobra. Ledwo co tutaj stoję, ale testing wody. Czy jest ciepła? Ja tu muszę na szybko, bo ledwo co tutaj stoję. Ej, fajna, taka przyjemna. Pomimo tego, że na dworze jest chyba z 20 stopni, to woda jest nawet git. Ale cóż, przyszliśmy na siłownię przecież. Dobra, już prawie jesteśmy. Także idziemy testować ten sprzęt, co jest wioślarz. To jest sobie wioślarz. Jak udało mi się ustawić telefon. I to polega na tym, że się wiosłuje. I jest trochę strasznie. Znowu jak jest na siłowanie idzie. W sensie wtedy to jest bardzo ten sprzęt. Dobra. No co, siłownia jak siłownia. Mnie jedna rzecz tutaj zaintrygowała, te kółka. W sensie kiedyś chyba widziałem. To się kręci tym. I tyle. Będzie dużo rzeczki. O, jest woda, ale trochę brudno jest, co nie? Tam jest taka jakby kanalizacja, jest dziura. No wiecie co, widzowie? Ja tam nie wchodzę. Nie ma opcji. No niby jest fajne, duże, ale jednak tam... No nie, no nie. Mogę co najwyżej tutaj stanąć. Proszę, zaliczone. Wychodzę sobie, widzowie, z toalety. Idę sobie, chcę się oprzeć o ten płot. A tu takie coś. Ten płot jest łamany normalnie. Co jest? Patrzcie, jak to się gibie. XD. Nawet takie boisko do koszykówki. Taki murek. Ej. Ej, co tam jest? Chyba zaczęło kropić tak w ogóle. Szczerze? To tu jest naprawdę fajnie.
Nie wiem, co to jest nadal. Idziemy do tego. Ale szczerze, tu jest naprawdę git. No i coś czuję w 100% wręcz, że będzie padać. No, coś czuję, że będzie padać. A mój tata będzie miał tam zawody, także no trochę słabo, no nie powiem. Ale tu jest naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Tu jest. Nie wiem, co to jest. Idziemy sprawdzić. Co to jest? Dajcie znać w komentarzu, co to jest. Na gołębie siatka, kurde? Czy co? Kurde, serio. Co tu się dzieje w ogóle? Gru, gru. No co jest? Co to było? Co to jest za siatka tam? Tam nawet jest przystanek autobusowy. Nie, żartuję, to jest do siedzenia.
Tego nikt.
No to jest nowiutkie. A patrzcie, jakie to jest zardzewiałe. Bo jest no tak wietrznie, powiem, że zaczyna wiać. I no, jak się rozpada, to będę musiał biec. Gdzie? Do samochodu, no. Ktoś tam sobie gra w tenisa. Ktoś sobie gra w tenisa. Muszę wracać jednak. Bo zaczęło tak lekko padać. Zaczęło tak kropić. Trochę mocno. I biegnę, żeby jakaś ulewa nie została. Bo się teraz zaczyna dopiero. Także się ma. Ja widzę. Akurat gdy wróciłem pod auto, przestaje powoli padać. Także na razie sobie tutaj postoję. No, a teraz tak kropi. Teraz to już w ogóle nie pada. Trochę mi zmoczyło włosy. Teraz to już nie pada. I tyle. I co? Przestraszyłeś się? Subskrybuj ten kanał, mordo. No i ogólnie dojechałem sobie nad morze, byłem w Helu, było fajnie, byłem nad morzem, byłem na rowerze, wszędzie byłem. Ale jednak nie mam z tego zbytnio materiału, mam tylko zdjęcia. Bowiem, no może jak może, trochę zimno było, nawet się kąpałem, ale no, zobaczcie sobie zdjęcia.
Blank Beats Production.